Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem jest to odcinek specjalny z okazji przekroczenia pułapu 100 subskrypcji. Chciałbym Wam za to podziękować i poniekąd odwdzięczyć się za oglądanie moich materiałów, które dla Was przygotowuję. Ale o tym w dalszej części filmu. A w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się zestawowi z serii LEGO Ideas o numerze 40448. Seria ta jest tworzona przez fanów LEGO. Jeśli ich projekt na stronie LEGO Ideas osiągnie 10 tysięcy polubień, firma po mniejszych lub większych modyfikacjach może wprowadzić go do swojej oferty. Ten zestaw był gratisem do zamówienia na początku stycznia i bardzo szybko się rozszedł. Z tyłu opakowania mamy kilka zdjęć modelu z innych perspektyw. Ja posiadam dwa takie zestawy i jeden z nich będzie mógł wygrać ktoś z Was, szczegóły podam na końcu odcinka. Przejdźmy teraz do unboxingu, budowania i recenzji. W pudełku znajdziemy malutki arkusz naklejek z tablicami rejestracyjnymi, których nie będę naklejał. Nieponumerowane woreczki z klockami, w których mamy miks klocków bez większej logiki podzielenia ich na grupy. I instrukcję, która niestety była zgięta. W instrukcji krótka informacja o autorze i pomysłodawcy tego zestawu. Całość zbudujemy w 39 krokach, a ostatnia strona jak zazwyczaj to rozpiska klocków wchodzących w skład zestawu. Co ciekawe, dwie płytki o szerokości dwóch studów nie były w woreczku, a dodane luzem. Zbudujmy zatem naszego Cadillaca.
Tak oto prezentuje się zbudowany pojazd. Przyjrzyjmy się najpierw minifigurkom. Mamy tutaj uśmiechniętą blondwłosą panią w okularach i czarnej nadrukowanej kurteczce. Brak nadruku na nóżkach. Figurka ma alternatywną, również zadowoloną minkę, tym razem bez okularów przeciwsłonecznych. Druga figurka również w okularach ma na sobie kurtkę z pomarańczowymi rękawami, na plecach nadruk ośmiornicy i napis Squids. Jest to chyba jakaś drużyna koszykarska ze świata LEGO. Na nóżkach nie mamy nic nadrukowanego. Tym razem nie ma alternatywnej minki. Sam pojazd jest wykonany bardzo schludnie i stabilnie. Za bardzo nie ma co tutaj recenzować, bo jakie jest auto każdy widzi. Fajnie na pewno jest to, że mamy miejsce do umieszczenia dwóch minifigurek w środku. Zazwyczaj, choć nie jest to regułą, w pojazdach mieści się tylko jedna. W ciekawy sposób została tutaj zamocowana przednia szyba, jakby na przekór zamysłowi, z jakim ten odlew został zaprojektowany, jest po prostu do góry nogami. Na drzwiach zamontowane mamy deski surfingowe, które dosyć łatwo odpadają. Turkusowa karoseria jest niemal pozbawienia studów, co poprawia estetykę modelu. Mamy tutaj niewiele elementów zapasowych, głównie płytki 1x1 i groszki. Znajdzie się też policyjny lizak i łyżwa, która znalazła w modelu zastosowanie jako figurka na masce. Przejdźmy teraz do drugiej części, czyli konkursu. Do wygrania jest prezentowany zestaw, oczywiście zapakowany fabrycznie i nieotwierany. Aby mieć szansę go dostać, należy zasubskrybować mój kanał i tutaj ważna uwaga, przynajmniej na czas konkursu należy włączyć w ustawieniach konta jawne subskrypcje, kto ma ukryte, aby mógł sprawdzić, czy jesteście subskrybentami. Dodatkowo zostawić łapkę w górę pod filmem i napisać dowolny komentarz zawierający hashtag klocki na 100 subów. Konkurs potrwa 2 tygodnie, po tym czasie wylosuję jeden z waszych komentarzy i jeśli będzie spełniał kryteria konkursowe, otrzymacie ode mnie ten zestaw. Nagrodę wysyłam tylko za pomocą paczkomatów, aby ograniczyć ilość potrzebnych do wysyłki danych do minimum. A w tym odcinku to już wszystko, zachęcam do udziału w konkursie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się i cześć!